O nie! Ochlapałeś mnie! Teraz ci pokażę. Przygotuj się, Misifu, idę po ciebie.
Nie złapiesz mnie, Lili. <laughs> O. Ha? Co to może być?
Ha! Mam cię! Ha? Co to jest, Misifu?
Nie wiem, Lili.
To jest błotny potwór!
Pomocy! Złapie mnie!
A!
Pomocy! Pomocy! Ten potwór chce mnie zjeść!
Misifu, przyjrzyj się! To nie jest potwór! Tylko przeurocze małe słoniątko!
La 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 la. Zaraz ciasto upiekę. La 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 la. Bawić świetnie się będę. <laughs>
Huh? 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 Hmm? Hmm? Huh? Huh?
Ha? Ha? Ha?
Świetnie, Lili!
Ha? Ha? Co to było? Halo? Ha? Ha? Mam cię! Ale mnie wystraszyłaś, kurteczko. Myślałam, że ktoś jest w domu.
Uff, całe szczęście, nie widziała nas.
Musimy być bardziej ostrożni.
Ha? To dziwne. Wydawało mi się, że słyszę słonia. Chwileczkę.
Huh?
Ten obraz wisi krzywo. La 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 la.
Hmm? Ciii.
Ciii.
Ha! Tada!
Ha, ha, ha. Dobrze, następny krok. Musimy wejść po schodach. Jesteście gotowi?
Tak, Misifu.
Dobrze, chodźmy. Ha, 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 hmm. Hmm?
La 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 la. Świetnie! A teraz dodam pokrojonego banana. Oj, to dziwne. Przecież go tu zostawiłam. Na pewno mróweczki go wzięły, żeby zrobić swoje ciasto. Nic się nie stało. Dodam truskawki. Pójdę po śmietanę. Ha? Ha? Moje truskawki! Tak przecież nie może być! W ten sposób nie skończę ciasta. Wzięłyście moje truskawki i mojego banana? A więc... Jeśli to nie byłyście wy, to kto to był?
Dobrze, drużyno, test zdany.
Misifu, a gdzie jest słonik?
Myślałem, że idzie za tobą.
Huh? Huh? A! To jest duch! A!
Słoniku!
Słoniku!
A! A!
Ha? Ha? Co tam, łobuzie? <laughs>
Peruno! Peruno!
<laughs> Chcę cię zobaczyć. Ten zaczarowany świat prawdziwy jest. Spójrz, jak moje serce cieszy się. <laughs>
Aj, aj, jestem taka wyczerpana. Aj. Ha, a, ha, ha.
Babciu, chodź na śniadanie.
Peruno!
Aj!
Ej! Babciu, co ci się stało?
Aj, Perruno, nie wiem. Zadzwoń do Tatty, żeby mi pomogła. Jestem taka zmęczona.
Dobrze, babciu, już idę.
A więc to tu się stało?
Tak, tak, Misifu. Wczoraj wieczorem byłem na brzegu rzeki. Chciałem napełnić moją butelkę wodą. Nagle poślizgnąłem się do rzeki. Niczego nie widziałem.
Ha? A potem co się stało?
Jako że nie mogłem wyjść, zacząłem krzyczeć o pomoc. Pomocy! Pomocy! I właśnie wtedy się pojawił i mnie uratował.
Superbohater!
Aha, no dobrze. Muszę iść. Mam nadzieję, że go znajdziecie.
Znajdziemy! I poznamy jego sekretną tożsamość.
Ach, babciu, myślę, że musisz się wyspać. W ten sposób nie będziesz taka zmęczona. Ale ja śpię całe noce jak dziecko, moja wnuczko. A z rana i tak się budzę niewyspana. Ha? Jeśli tak, zostanę dziś w nocy i stanę na straży. I odkryję, co się dzieje.
A ja ci potowarzyszę.
Dobrze, Perruno, a teraz musimy pilnować babci. Ha?
<laughs>
Ha. Chyba będę musiała pilnować babci sama.
A może złapiemy go siatką na motyle od pana Monina?
To dobry pomysł, Misifu, ale nie możemy teraz go o to poprosić. Na pewno śpi.
To prawda.
A może zrobimy wielką dziurę w ziemi i przykryjemy ją liśćmi?
Nie, Lili. Mógłby zrobić sobie krzywdę. O tak, już wiem!
O tak, już wiem!
Super magicznymi bańkami!
Super magicznymi bańkami!
Ha? Ha? Co się dzieje? Ha? Ha? O nie! Nie ma tu babci! Ha, a!
Złapaliśmy go!
Dowiemy się, kim jest.
Pomocy!
To niemożliwe!
To niemożliwe!
To Tatty!
To Tatty!
Ha? A. Co się z wami stało?
Dlaczego mi nie powiedziałaś, że jesteś superbohaterką? Ha?
Nie jestem żadną superbohaterką.
Co?
Co?
Tylko szukałam babci, która zaginęła. Chodźcie, po drodze wam wszystko wyjaśnię.
Pomocy! <laughs> Ha? Pomocy! Pomocy! Zombie chce mnie ugryźć!
Krzyki dochodzą stamtąd.
Wygląda jak babcia i pomaga Melino.
O!
<laughs> Babcia jest superbohaterką.
O nie!
Hej.
Ha, babcia jest superbohaterką lunatykiem.
Ale jeśli zasypia, to jak wraca do domu?
Ta zagadka pozostaje bez rozwiązania.
Ratuj się kto może! A! O nie! Złapie mnie! Pomocy!
Ha, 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 ha. Ale zabawa!
Jest super fajnie!
A!
Dzień dobry, Tatty! Nareszcie się obudziłaś! Ha, wiesz co, Tatty? Jadłem śniadanie, a potem pomyślałem, że lepiej cię obudzę, żebym nie jadł śniadania sam. Tatty?
Zaraz cię złapię i ci pokażę, Misifu.
Chyba będzie lepiej, jak się stąd ulotnię. Ha!
La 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 la. Zadzwońmy do Tatty i Misifu, niech tu przyjdą.
Świetny pomysł, Lili.
Ha!
Ha? A, Tatty!
Chodź tu!
Ho,
Cześć, Lili! <laughs> Gdzie jesteś?
Wow, świetnie, jesteś na plaży. Dzień dobry, panie Monin.
Cześć, Misifu.
Nie chcecie przyjść do nas?
Chodźmy, Tatty. Ha, ha. Tatty, chodźmy do wody. Ha?
Gdzie jest Tatty? Ha?
Huh?
Ha?
Poszukam jej.
Pomogę ci.
Ha, ha.
Ja tu na was poczekam.
Huh? Tati, co się stało?
Bo ja bardzo się boję tsunami.
Huh?
A co to jest? To taka gigantyczna fala, która pochłania wszystko na swojej drodze.
Huh?
Huh? Huh?
A, to straszne!
Lepiej pójdę sprawdzić, co się dzieje. Przyjaciele, co się stało? Nie chcemy iść na plażę, boimy się tsunami. Nie ma się czego bać. Tutaj nie ma wielkich fal. Poza tym mam tu termokurczliwe promienie. Używa się go do zmniejszania rzeczy, więc jeśli nadeszłaby ogromna fala, nic by się nie stało, bo zamienilibyśmy ją w maleńką falę.
Ha.
Tak!
Świetnie nam poszło!
Zróbmy sobie selfie! Powiedzcie, syrenka!
Syrenka!
O!
Chodźmy do wody!
Jupi! Spójrz, Lili, patrz! Ha! O!
Haha, spójrz, na jednej nodze! A!
No to do wody!
Dziękuję, delfinku. <laughs> Spójrz, Misifu, co robi Tatty.
Ho, patrzcie!
O nie, to tsunami!
Siostrzyczko, co robimy?
Krzyczmy! Pomocy!
Pomocy!
O nie, już po nas!
<laughs> Co? Co się dzieje? Spokojnie. Już jestem. Jesteście uratowani.
Dziękujemy, panie Monin.
Ale dlaczego pan jest taki wielki? Myślę, że nasz mały krabowy przyjaciel zmniejszył was, nie zdając sobie z tego sprawy. Właśnie dlatego myśleliście, że ta fala to tsunami, a ja jestem olbrzymem. <laughs> O nie! A! Ratuj się kto może!